Dzień dobry serdecznie. Ostatnie podsumowanie piłkarskiego weekendu nagrywane z moich wakacyjnych Hawajów. Ostatnia noc, jak widzicie, w hotelu. Dzisiaj porozmawiamy sobie dużo na temat El Clasico. To jest temat tego weekendu, to jest oczywiste. Na pewno czekacie, co mam do powiedzenia. Będzie oczywiście, jak zawsze, kategorie cotygodniowe będą opisane, czyli będą niszczyciele, będzie ocena Robercika, będzie o Polakach w ligach zagranicznych, mecz weekendu i to wszystko, wszystko i wiele więcej. Także serdecznie zachęcam do oglądania. Z góry prośba o subskrypcję, komentarz i like, czyli taki hat-trick kanału, a my lecimy z tematem. A do tych, co nie oglądali El Clasico, bo nie mieli gdzie, prosta sprawa. Canal Plus Online ma dla Was pakiet 3 pierwsze miesiące, 39 zł miesięcznie. Możecie sprawdzić, testować, oglądać wszystko, co jest w pakiecie. Możecie poszerzać te pakiety o inne kanały. Jak Wam nie pasuje, możecie zrezygnować. Także polecam, link macie w opisie. Korzystając z mojego linku, wspieracie również kanał, za co serdecznie Wam dziękuję. I w tych oto okolicznościach rozpoczynamy przegląd tygodnia. Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Niszczyciele tego weekendu. Zaczynamy, moi drodzy, od Premier League. Mamy Chelsea, która mierzyła się z Brentford i można powiedzieć, że to były derby Londynu o pozycję w tabeli ważną, bo obie drużyny ze sobą sąsiadują teraz, więc bardzo ważny mecz, no niekoniecznie na szczycie. No gigantyczna wtopa Chelsea, ja rozumiem, że oni już przyzwyczaili, zwłaszcza tym początkiem sezonu, że mogą mieć takie wtopy, no ale mimo wszystko współczuję fanom The Blues, bądźmy szczerzy, nie jest to zbyt przyjemna sprawa widzieć, jak drużyna z takim potencjałem, z takim budżetem, z takimi nazwiskami odnosi tego typu fatalne wyniki. Dalej mamy, moi drodzy, czwórkę z Ekstraklasy. Legia, Śląsk, Lech i Raków. Wjeżdża tutaj jako przekleństwo w tej kolejce Polaków. Zwłaszcza Legia boli, zwłaszcza mnie, bo jednak dostać 0-3 w dupę to jest od ponad dekady im się u siebie nie zdarzyło. I przerżnęli ze Stalą Mielec, no ale wpadki Śląska, wpadki Lecha, wpadki Rakowa, to wszystko na bank dla tych, którzy typują Ekstraklasę, było niespecjalnie ciekawe. Co do tych top 5 lig, to jakichś więcej specjalnych nie znalazłem tam niszczycieli. Jeżeli coś pominąłem, dawajcie znać jakieś takie oczywiste wpadki, jak były. Jeżeli chodzi o innych Polaków grających w ligach zagranicznych, na plus, moi drodzy, Moder wraca do grania w piłkę. Na razie tylko 30 minut w meczu z Arsenalem, oczywiście nie pierwszej drużyny, ale 30 minut już rozegrał, tyle miał grać, więc wraca, widać powoli. Oby wrócił na ten poziom, który prezentował przed kontuzją. Wiem, że to będzie trudne, ale wszyscy trzymamy za to kciuki, bo to jest świetny piłkarz i bardzo by się przydał reprezentacji. Na plus po raz kolejny z rzędu Marcin Bułka, słuchajcie, znowu zachowuje czyste konto, znowu ma świetne interwencje, znowu dzięki niemu drużyna też wygrywa. I w ogóle jak jego statystyka obronionych strzałów to jest chyba 19 na 23, rozumiecie? To jest genialna statystyka Marcina Bułki i pozostaje tylko się cieszyć i trzymać kciuki, żeby ten rozwój i forma się utrzymywały, bo to jest po prostu no wow, kopara opada.
Znalazłem też minusa. Jest to Michał Skóraś, bo ten jego transfer do Club Brugge ogłoszony był jako świetny ruch, przemyślany, no bo jednak drużyna nie jakaś taka, wiecie, za wysokie progi, tylko gdzie można spokojnie grać. Od 3 meczów nie gra, w 2 nie był w ogóle w kadrze meczowej, w pucharze jak grała jego ekipa, to on nie wszedł na murawę, nie powąchał jej, więc słabo. I mówię, nie jest to raczej kwestia żadnego urazu ani kontuzji. On na początku grał dużo, później coraz mniej, to tak jakby stwierdzili, że chłop się nie nadaje, na ten moment oczywiście. I to jest niefajna opcja i dlatego tutaj minus, ale trzymamy kciuki, żeby sytuacja się odmieniła i jednak żeby, no wiecie, żeby jednak ten potencjał, o którym mieliśmy nadzieję, że on będzie tam uwalniał, to żeby zaczął go uwalniać. Dobra, nikt nie słyszy, to kategoria wjeżdża, moi drodzy, L jak Robercik! Robert Lewandowski. Jak ocenimy ten jego występ? Pojawił się w drugiej połowie, parę razy piłka się od niego odbiła za mocno, raz uderzył na bramkę troszeczkę za wysoko. Także nawet starał się być aktywny, był aktywny, ale z tego kompletnie nic nie wynikało. Ja tego występu nie jestem w stanie ocenić pozytywnie, nie jestem w stanie wystawić mu nawet oceny wyjściowej, czyli trój. Wystawiam mu dwóje za ten mecz, bo nie, jednak rozczarowanie, jednak myślałem, że jak on wejdzie, to pokaże tą różnicę. Ja wiem, może jestem fanboyem, może to, może tamto, ale nie, rozczarowany jestem, mówię, ta piłka odskakująca mu od nogi, te próby jakichś tam dryblingów, za dalekie wypuszczenie piłki. Nie wiem, nie było tu specjalnie nic, co by mnie przekonało, moi drodzy, więc wyższej oceny po prostu nie będzie. Beka tego weekendu. Mam tutaj kilka pozycji. Mamy tak, wyjście Turnera z bramki, jak Liverpool strzelał bramkę bodajże na 3-0 Salaha, no to poszła taka laga z własnej połówki, jak na Robercika, tylko że na Salaha. I bramkarz wyszedł do tej piłki na 30 metr, kompletnie się z nią minął, zostawiając pustą bramkę. Link do tego znajdziecie oczywiście w opisie. Będę pamiętał o linkach, zobaczycie. Są w opisie, więc to jest śmieszne. Beka z Viniciusa ogólnie, z tego, że i z Xavim się wykłócał, i w przerwie już miał problemy do sędziego, i schodząc miał problemy do sędziego, że nie pozwala mu się bawić. I Carlo Ancelotti musiał go jak po prostu dziecko takie niezbyt sprytne za rączkę ciągnąć, żeby sobie krzywdy nie zrobiło, już nawet z nim nie rozmawiał. No mam bekę z gościa, bo wiecie, jeszcze tym bardziej jak grasz mecz, w którym jesteś paździerzem, a Vinicius był w tym meczu no niewidoczny kompletnie i jesteś zapamiętywany tylko z akcji okołobojskowych, ktoś powie, ale obrażali go, bo czy to, czy tamto. Naprawdę i to ma wpływ na to, że on dyskutuje z sędziami technicznymi i tak dalej, i z Xavim, to o to chodzi, usprawiedliwiamy to wszystko. Myślę, że Carlo Ancelotti widzi, jak wygląda sytuacja, złapał go za łapę i mówi, jak takiego dzieciaka, który niespecjalnie jest poukładany, dobra, chodź, chodź tu misiu, usiądź sobie na ławeczce i przeczekaj. Kolejny paradoks, Garnacho i Onana.
Onana wyciągnął ważną piłkę w meczu Manchester United i Garnacho, chcąc pochwalić ziomeczka, wrzucił zdjęcie z nim, jak drużyna celebruje z Onaną i dał dwie ikonki goryli. Wszczęto postępowanie, słowo na R, że zostało tutaj, wiecie, że doszło do słowa na R. I sam Onana powiedział, że słuchajcie, może ja będę decydował, czy coś mnie obraża, czy nie. Żyjemy w jakichś popierdzielonych realiach, powiem wam naprawdę, że już teraz będziemy się musieli 3 razy zastanawiać, czy na przykład można czarną czcionką coś pisać, bo może zaraz się okazać, że nie, że powinniśmy wprowadzić białą i niekoniecznie na czarnym tle, tylko nie wiem, jakimś szarym, żeby nikogo nie obrazić. Pierdzielnięci ludzie są niektórzy, naprawdę aż nie mieści mi się to w bani. Jest dobrze, że sam Onana zareagował. Ja myślę, że ta sprawa zostanie no jednak, albo może już została zakończona, nie wiem. Nie wyobrażam sobie jakiegokolwiek konsekwencji w stosunku do Garnacho za to. Po prostu, że w ogóle o tym mówimy, to jest beka. I na koniec taki sympatyczny akcencik z meczu Ligi Tureckiej. Nianki Balotelli. Mieli rzut karny ich ekipa. Chłopaki znają się z Milanu. Zagrali papier, kamień, nożyce, kto wykonuje. Humorki dopisują. Bardzo fajny obrazek, pozytywny, więc wrzucam go tutaj. Z takiej żenady jeszcze wspomnę o kibicach, zwierzakach, jeżeli chodzi o Francję. Obrzucali przecież autokar rywali Marsylczycy, autokar Olympique Lyon, Fabio Grosso z rozciętą głową. Masakra, to jest po prostu, no wiem, na zachodzie sobie poradzili, ale chyba nie w ten sposób, w który planowali, jeżeli mam być szczery. Żenada i cieszę się, że to od nas teraz się mogą niektórzy uczyć, jak się zachowywać. Może też nie jesteśmy jakimś idealnym wzorem, ale zawsze to lepiej niż we Francji. I w Holandii. Swoją drogą pozdrowienia dla Ajaxu, ostatnie miejsce w tabeli. Czajcie w ogóle ten temat, nie przypuszczałem, że kiedykolwiek dożyję chwili, że po tylu kolejkach będzie Ajax ostatni w tabeli. Dramat. Teraz porażka z PSV po bardzo dobrym, fajnym meczu ogólnie. Ale meczem tego weekendu jest inne zdarzenie, moi drodzy. Mecz Cagliari z Frosinone. Cagliari odniosło pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. Słuchajcie historii. Przegrywali 3-0 w tym meczu. Do 71 czy drugiej minuty przegrywali 3-0. Wyciągnęli na 2-2 do 90. Dwie bramki kapitana w doliczonym czasie gry. 90 chyba druga i szósta, jakoś tak, nie pamiętam. Wielkie emocje, bardzo ważne punkty, jeżeli oni chcą się utrzymać, no to po prostu i tak naprawdę zasługiwali na to zwycięstwo w tym meczu. Uwielbiam takie historie, więc dla mnie to jest meczycho weekendu, ale mówię, Bayern strzelający 8 bramek, który też tam 3 czerwone kartki w pierwszej połowie, no działo się w ten weekend naprawdę dużo i przecież był klasyk, którego nie daję jako mecz weekendu, bo to dla postronnego kibica to nie było za dobre widowisko, uważam. I tak, i dlatego to jest mój mecz. Jak wy macie jakiś inny, dawajcie znać w komentarzu. Szybka piłka, moi drodzy, statystyki. Garść ciekawostek liczbowych. Mbappé, Makembe, Mambeppe, jak zwał, tak zwał. 250 goli w klubowej karierze ma chłopak. Już na tym etapie ma 250 goli. Większość oczywiście w PSG, do tego dołożył chyba 27 z Monaco, jak się nie mylę. No, Oby ten licznik się zatrzymał, jak trafi do Realu i żeby nie szło więcej, bo nawet bez niego sobie Barcelona nie radzi z Realem, więc nawet nie myślmy nawet o tym. Ciekawostka właśnie z meczu Bayernu z Darmstadtem. Wspominałem wam, 3 czerwone kartki w pierwszej połowie. Nigdy w Bundeslidze nie było takiej sytuacji wcześniej, żeby trzech zawodników dostało czerwoną kartkę w pierwszej połowie. No i 8-0, tam pocisnęli ich niesamowicie. I jeszcze jedna ciekawostka z El Clasico. Jamal, nasz oczywiście Lamine Yamal, czyli Jamalek. Najmłodszy piłkarz, jaki kiedykolwiek zagrał w El Clasico. Także wielkie brawa, co ciekawe, on jest i najmłodszy. I pamiętajmy też o tym, że jak wchodził na murawę, to nie dlatego, że musiał, tylko naprawdę liczyliśmy na jego grę, więc to też o nim bardzo mocno świadczy. Jedenastkę tygodnia widzicie na ekranie. Ja zawodnikiem tej kolejki wybieram Jude'a Bellinghama, pomimo tego hat-tricka Kane'a. Jednak jeżeli jesteś Jude'em Bellinghamem, masz sezon jaki masz, jeszcze w takim meczu dajesz Realowi 3 punkty w klasyku, to nie mogę wybrać nikogo innego. Po prostu z automatu leci on. Ale golem weekendu jest gol Harry'ego Kane'a. Słuchajcie, on na 5-0 bramkę strzelił z połowy boiska, sprzed, nawet jeszcze z własnej. Zobaczył, że bramkarz wyszedł. Piękna centralnie wcinka, w sam środek bramkarz nie zdążył. Też macie to w opisie, macie też link do jedenastki weekendu z krótkimi uzasadnieniami, dlaczego który piłkarz się tam znalazł, więc serdecznie zachęcam. A my przechodzimy do tematu tego odcinka, moi drodzy, czyli mentalność Barcelony i to, co sprawia, że ta drużyna no, przegrywa klasyk w taki, a nie inny sposób. Słuchajcie, masz pierwszą połowę, w której kontrolujesz grę, w której Real nic nie jest w stanie zrobić i prowadzisz 1-0. Na drugą wchodzisz jeszcze jako tako, jakoś to idzie i wytłumaczcie mi, co się musi zadziać, czy to w głowach piłkarzy, czy to, nie wiem, rola trenera, może też do tego zaraz dojdziemy, że nagle zaczynasz się cofać i oddajesz pole gry Realowi, co jest oczywiste, że prędzej czy później tam umie nie jeden zawodnik pierdyknąć z daleka, tam może pójść jakakolwiek wrzuta, tam może się wydarzyć wszystko. Jesteś Barceloną, grasz u siebie, prowadzisz, masz wszystko poukładane. Koniec, game over. I teraz pytanie, czy oni siedli kondycyjnie po tej mocnej, intensywnej pierwszej połowie? Być może. Czy Xavi nie ogarnął taktycznie meczu i tego, co robi Carlo Ancelotti, jak on na to może odpowiedzieć? Być może. Czy mentalnie są oni niespecjalnie dobrze nastawieni? Być może. To, co mnie najbardziej wkurza, to jest to, o czym powiedział Gundogan. W ogóle wyrasta on dla mnie na lidera i bohatera tej ekipy. Już nie mówię o tym, jak gra na boisku, bo to, że jest świetny, to wiedzieliśmy, ale to, że on tu nie przyszedł na emeryturkę, potwierdzają jego słowa po klasyku, gdzie powiedział wyraźnie. To, co mu nie pasowało, to, że on wchodzi do szatni i nie widzi gniewu po tej porażce, nie widzi rozczarowania, nie widzi złości sportowej, że tego jest za mało i że on nie jest w stanie zrozumieć, jak po takim meczu, klasyku, z takim rywalem Nie ma tych emocji w szatni. Słuchamy tych wywiadów pomeczowych trenera, który powinien dawać przykład, powinniśmy wygrać. Dochodzą głosy, że on powiedział piłkarzom, tak grając wygramy ligę. Nie wygrasz nic grając w ten sposób, mordeczko. Grając w ten sposób odnosisz porażkę, przegrałeś. Zapamiętaj to, zakoduj to sobie. Jakkolwiek pięknie byś nie grał, to przestałeś grać przy stanie 1-0 w piłkę, oddałeś pole gry rywalowi, więc nie wygrasz w ten sposób niczego. Poza tym nie róbmy z tego Realu nie wiadomo jakiej ekipy. Niektórzy mówią, o, no ale tak zdominowaliśmy Real. Ten Real nie ma napastnika z prawdziwego zdarzenia. Ten Real ma skrzydłowych bez formy. Rodrigo to w ogóle się nie odnajduje. Vinicius też, mówię, ciekawsze rzeczy to robi niezwiązane z piłką na murawie i w ogóle poza boiskiem. To nie jest Real, który sprawia, że wszystkim upadają kopary i teraz główny faworyt do Ligi Mistrzów czy coś. Nie. I my z tym Realem dostaliśmy w dupę. Więc mówienie teraz, że o, tak grając to my wygramy. Nic nie wygramy w ten sposób. Jesteśmy z mentalnością frajera, odnoszę wrażenie. I też później wychodzi Lewandowski, też mówi, że o, nie zasłużyliśmy na porażkę. Co to znaczy nie zasłużyć na porażkę? Albo zasługujesz na zwycięstwo i je odnosisz. Nie zasłużyliśmy na porażkę. Okej, jak Barcelona grała kiedyś z Celticiem, było posiadanie piłki tam 100-0 <laughs> praktycznie i przegrali po jakimś tam farfluchu, to jeszcze jestem w stanie to zrozumieć. No jeszcze wtedy tak. Ale nie w takim meczu, gdy nie jesteś w stanie zamknąć spotkania i dajesz sobie wbić te bramki, bo Oriol Romeu nie będzie trzymał Jude'a Bellinghama, chociaż ma świeże siły, tamten zapierdziela cały mecz, ten go odpuszcza w samej końcówce, ale dlaczego on się na tej murawie pojawił w takim razie, ja się pytam, czy piłkarze są zajechani kondycyjnie, czy o co tutaj chodzi? Wkurza mnie to strasznie i ludzie pytają, czemu ja tracę wiarę na ten sezon, bo napisałem na Twitterze, że niespecjalnie to widzę. Popatrzcie w terminarz. Real najtrudniejsze mecze ma praktycznie w większości za sobą. My teraz zaczynamy ten maraton. Zaczynamy grać z kolejnymi mocnymi ekipami, które prezentują poziom dobry, jak na La Ligę, a Real teraz będzie se grał z jakimiś tam niższymi zespołami i to presja jest na Barcelonie. 4 punkty straty na ten moment. Nie wierzę, że to się nie powiększy. To będzie naprawdę coś pięknego, jak się nie powiększy ta strata do końca roku. W perspektywie rewanż na wyjeździe. I to, co mnie najbardziej martwi, ja u Xaviego nie dostrzegam tej nadziei. On mi nie daje tej nadziei, rozumiecie? Ja nie widzę, żeby to był trener, który sprawia, że ja jestem spokojny. Mówiłem o tym wielokrotnie i to się potwierdza. Będzie fajna forma, utrzyma się kilka meczów, coś fajnie wyjdzie, znowu spadek, znowu się zesra. On nie jest w stanie tego utrzymać na dłuższy moment i to jest problem trenera też na pewno. Uwielbiam go jako piłkarza, fantastycznie, ale ja nie widzę go po prostu. Wiem, że jesteśmy na niego poniekąd skazani, bo Barcelonę nie stać teraz na trenera stopu, jasne, że tak, co nie zmienia faktu, że on nie jest dla mnie gościem, który gwarantuje rozwój tej drużyny na takim poziomie, jakiego oczekujemy. W tym składzie są świetni piłkarze, słuchajcie. To nie jest tak, że on dostał zgraję jakichś tam pierdasów i musi lepić z gówna, za przeproszeniem. No nie, tam są bardzo mocne nazwiska.
I niespecjalnie odnoszę wrażenie, umie nimi zarządzać. Też nie pomaga to, że sztab szkoleniowy nie jest w stanie postawiać tych zawodników na nogi. No z Pedrim nie wiadomo, co się dzieje. Gość z takiej nadziei na przyszłe lata staje się szklanką, która jak rozegra połowę minut w sezonie, to dobrze. O Araujo można też mieć wątpliwości. O trenera już powiedziałem, że mam wątpliwości i niestety, i mam wątpliwości co do mentalu tej drużyny. Im się wszystko należy. O, należało nam się wygrać, bo co, bo posiadanie mieliśmy, bo nie pozwalaliśmy. Ale jak nie pozwalasz i masz 1-0, a później oddajesz na pół godziny inicjatywę tak totalnie, że się chowasz jak jakieś Getafe w zasadzie, no to co ci się należy? Co to jest w ogóle za chory tekst? Mental jest taki, że dostaliśmy w dupę, powinniśmy być wściekli, powiedzieć o tym w wywiadzie, jesteśmy wściekli, zagraliśmy beznadziejnie tą końcówkę, ta druga połowa to jest w ogóle nasze nieporozumienie, nie, oni zasłużyli, Real nie powinien wygrać, moi drodzy. A Jude Bellingham to jest jakiś porąbany patent. No jeszcze te 2-3 pierwsze mecze zrozumiem, okej, dobra, zdarzyło mu się, ale chłopu się to zdarza non-stop. Teraz ta bramka na 1-0, Ter Stegen uważam, inny bramkarz mógłby to wyjąć. Nie wiem, czemu poszedł jedną ręką. To nie jest w 100% jego wina. Głównie tu bym winił tych, którzy pozwolili w ogóle oddać strzał Bellinghamowi, miał tam tyle czasu. No kurwa, co jest, ludzie? Chłop se ustawia nogę pół godziny i wali. Ter Stegen tam też powinien, uważam, lepiej interweniować i w ogóle dwoma rękoma, ale nieważne. Druga bramka znowu. Odpuszcza go ten Romeu, Lukaku cały. Piła przypadkowa, nieprzypadkowa, ale chłop się tam znajduje, leci za tą akcją cały czas. Kurna, no. To jest właśnie nastawienie, to jest właśnie podejście do tego wszystkiego. I talent, i umiejętności, to wszystko on ma. Genialny piłkarz, MVP tego sezonu na 100% na ten moment, co do tego w ogóle nie ma wątpliwości, bo to, że MVP meczu, to wiadomo. I tyle mam chyba do powiedzenia. Zaraz mi się bateria padnie. Jutro wjedzie odcinek o złotej piłce, także zachęcam. Podsumowanie tego, czy Messi wygra, czy nie wygra, to zrobimy podsumowanie. Też wasze głosowanie, 5000 osób zagłosowało na złotą piłkę. Jutro będą wyniki naszego głosowania, więc zapraszam. Subskrybujcie, komentujcie, przypominam o ofertach, wszystkie są w opisie. Serdecznie dziękuję za dzisiaj. Jutro wracam do Polski. Dwie doby będę wracał, więc następny odcinek poza jutrzejszym jeszcze stąd nagrywam, już powinien być z Polski. Dzięki, widzimy się w komentarzach. Pa, pa.